Już? Agnieszka. Szanowni uczniowie, drodzy rodzice i nauczyciele. Po raz pierwszy dane mi jest spotkać się z uczniami klas maturalnych w tak niecodziennej sytuacji. Epidemia koronawirusa uniemożliwiła nam kontakt bezpośredni, do jakiego byliśmy przyzwyczajeni. Dziś opuszczacie mury szkoły. Jesteście u progu dojrzałości. Teraz już bierzecie życie w swoje ręce. Powinnam właściwie zwracać się do Was, szanowni państwo, a ja wciąż mówię uczniowie. Robię to jednak z dwóch powodów. Po pierwsze, w myślach moich i nauczycieli, którzy z Wami pracowali, na zawsze nimi pozostaniecie. <clears throat> Przepraszam. Mieliśmy zaszczyt towarzyszyć Wam w trudnej i pełnej wyzwań wyprawie po dojrzałość. Pamiętamy, jak przekraczaliście próg naszej szkoły. Pełni obaw, ale daliście radę. My jesteśmy z Was bardzo dumni. I Wy sami też odczuwajcie dumę. Wasza wiara w sukces i wytężona praca sprawiły, że dziś staliście się absolwentami Henrykówki. Po drugie, warto pozostać uczniem przez całe życie. Głód wiedzy, chęć poznania, ciekawość sprawiają, że wciąż się rozwijamy. I właśnie tego Wam dziś życzę. Młodzieńczej pasji odkrywania świata, która nigdy się nie skończy. Oprócz radości i dumy, szczególnie dzisiaj czujecie zapewne niepokój. Co dalej? Co przyniesie przyszłość? Pewnie walkę o wymarzony indeks, upragnioną pracę. Życzę Wam więc mądrze wytyczonych celów. Z jednej strony na miarę Waszych możliwości, a z drugiej o krok dalej. Nie bójcie się marzeń. One dodają sił, motywują do działania, zachęcają do przekraczania własnych ograniczeń. Przed Wami ostatni etap edukacji. Matura. Czas trudny, pełen emocji, ale ważny. Chociażby dlatego, że jesteście pierwszym rocznikiem, który nie zna jej daty. Ja jednak obiecuję, że nadal będziemy Was wspierać i trzymać mocno za Was kciuki. Teraz otwiera swoje drzwi długo oczekiwana przez Was dorosłość. Dorosłość, moi drodzy, to życie na własny rachunek. Nie ma gotowych do realizacji recept.
Moi kochani, życzę Wam, żebyście zawsze czuli, że postępujecie w zgodzie ze sobą, byście po prostu znaleźli własną drogę do szczęścia. Osiągnęli to, co sami sobie postawicie za cel i poczytacie za sukces. I by nigdy nie zabrakło przy Was bliskich osób, z którymi swoją radość i szczęście będziecie mogli dzielić. Dzisiaj pragnę również podziękować Waszym nauczycielom, wychowawcom za wszystko, co Wam zaoferowali w przeciągu tych kilku lat spędzonych w szkole. Dziękuję szczególnie pani Joannie Biernat, pani Ewie Rajczakowskiej, pani Katarzynie Grodek oraz pani Elżbiecie Popardzie i Tomaszowi Kalce. Słowa wielkiego podziękowania kieruję też w stronę rodziców, którzy Was wspierali, finansowali i motywowali do pracy nad sobą. Dziękuję Państwu za zaufanie i za współpracę z nami. Drodzy absolwenci, pamiętajcie, że drzwi do szkoły będą dla Was zawsze otwarte. Z życzeniami zdrowia, Stella Święcińska, dyrektor szkoły.